Yo, siemanko, ja jestem Filip i o, Prepar.
Siemandero, siemandero.
<laughs> O, <clears throat> dzisiaj jesteśmy na stawie. Tak się nie trzyma. Okej, włączę selfie sticka. Widzimy się za chwilę. Jestem z powrotem. Na razie nie było. Na razie jedno pyknięcie było. Okej, jestem z powrotem. Ja tak może robaka założę.
O co tutaj chodzi?
Z powrotem jestem. I przerzuciłem wędkę. Już masz tyle, dziadek.
Nie, popatrz. Ty, ja, nie ja.
Jestem z powrotem, postanowiłem, że zmienię metodę na spławik.
Ładnie ci ten telefon tam do wody.
O, patrzcie, jak spławik lata. Wiem. Nie ma. Bawiła się, bawiła chyba 5 minut i puściła i nie ma ryby. Rzucam jeszcze raz. Od razu branie praktycznie. Okej. Jezus. Co tam się dzieje? I nie ma ryby. Gdzie tu jest ryba? Teraz w miarę blisko. I też branie jest. Jak widać. Muszę wstać, bo nie wiem, czy zaciągać już, czy nie. Jeszcze. Prawdopodobnie jakaś mała płoć albo wzdręga.
No mi się wydaje, że to może na haczyk.
Mam bardzo duży haczyk.
Proszę?
To jest największy haczyk. Puściła. Dobra, teraz jeszcze trochę mocniej. Okej, jest tam teraz. Już jest branie. Od razu praktycznie. Masakra. Cały czas brania są. Ledwo, żem zarzucił, od razu branie. Odjeżdżę w tamtą stronę. Nie wiem, czy zwija, czy jeszcze nie. Wiem. No i nie ma nic na haczyku. Ja nie mogę. Dobra. Robaczek. Okej. I taki robaczek leci do wody. O, właśnie tam. Prawdopodobnie już jest branie. Jak usiadłem, to już jest branie. No a jak? Od razu. Już cały poszedł nad wodę, pod wodę. Muszę wstać. No i nie ma ryby. Co tu się dzieje? Zarzuciłem. Czekam na branie. Nawet nie siadam, bo jak usiądę, to pewnie będzie branie.
Okej. Usiądę. I usiądę i branie będzie. Tam mam spławik. No właśnie tam. I tam mam branie już. No nie ma ryby. Tak się bawiło. Masakra, a ryby dalej nie ma. Zarzucone. Czekam na rybę. Tam jest spławik. Już jest takie branie, że ja nie mogę. Tam o. Przybliżę. Lekko. Tam jest spławik. Komary tną. Fajnie, niesamowicie. Chyba już zeżarły robaka. No. O, pusto. Haczyk. Jak widać. Ok. Zakładam robaczka. Ok, robaczek zakładany. Dobra. Ok. Kurde, te komary najgorsze. Niektóre też mi się do krwi tu drapały. Kąsają niesamowicie. Ale robaczek jest założony i wykonany. Już.
Okej, zarzuciłem. Trochę dalej. Już jest branie. Ja nie mogę! Jaka ryba! Ludzie! Jaka ryba! Ja nie mogę! Wolny bieg! Ja nie mogę! Ale ryba! Ja nie mogę! Co jest? Co jest? Nie dociągnę jej!
Powoli.
Nie, no tą wędką. Ale sztuka!
Powoli.
Już tak nic nie było dawno. Masakra, ale sztuka. Tam do brzegu! Tam! Ja nie mogę. Ale idzie. Ale idzie, ale idzie.
Poważnie aż tam jest?
No! Patrz jak... <laughs> No już nie żartuję.
To co ty durnia ze mnie robisz?
No pa... Jo! Karpik, karpik pewnie.
To gdzie ona jest? Z tamtej strony?
Tutaj. Ja nie mogę. Tylko jej nie dociągnę. Ja nie, płynie pod most. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę.
Wrócisz ten telefon w końcu.
Ja nie mogę. Nie rzucę. To wszystko się nagrywa, chłopie. Ole karpision. O kurde. Taką rybę to mogę zważyć, a nie. Jakiś...
Dawaj tu. O, ładna, dawaj ją.
Ło. Kurde. Czekaj, wpływa. Jest! Siedzi! Ludzie!
O.
Patrzcie to! Patrzcie, co ja złowiłem! Na spławik i jeszcze na najsłabszą wędkę, gdzie mam najmniej żyłki. No patrzcie to.
Patrz, jeszcze preper wyciągał.
Sam bym też sobie dał radę.
Tak.
No tak.
Całą robotę zrobiłeś najważniejszą. No widziałeś? Nie męcz go, to zrób to fajnie. Głęboko wpadł?
Muszę uciąć.
A pierdziele. Z haczykiem będzie żyła?
Chyba że ma nie żyć. <laughs>
Czemu ty się bez tego sprzętu wybierasz, no?
Ale łykło, masakra. No nie ma szans.
Nie szarutnij to.
Chociaż jest jakaś możliwość. Czekaj.
Bez tego sprzętu następnym razem nie jadę z tobą.
No dobra.
Nie jadę i koniec. To nie może tak być, żebyś ty ryby męczył.
Jeszcze czymkolwiek spróbuję. Kurde, jeszcze się... Ja, bo jeszcze do wody mi wpadnie. <laughs>
Weź ją z tego, z tej podrywki.
Nie! Podbieraka nie.
I co?
Uda się chyba. Ale jest masakra.
No spróbuj tam ten włożyć coś.
Nie no, ucinam mu. Szkoda karpia.
Proszę?
Szkoda karpia męczyć. Muszę uciąć.
Kurczę.
Trzeba go zważyć do wody.
To na tą żyłkę będziesz ważył?
Nie.
To ten haczyk?
Okej, zważymy. Zważymy karpia. Muszę pół kilo odjąć, bo to pół kilo waży. 1,5 kilo.
Ja pierniczę. Czyli pół kilo odjąć to jest kilo.
Nie, 1,5 kilo, bo uciąłem już.
To 2 kilo miało wszystko?
No.
Pierniczy.
Dobra, karpik leci do wody. Tam. O. O.
Odciąłeś to?
Tak.
Już?
No. O taki karp. 1,5 kilo ma. I leci do wody.
Cały mokry jestem. Nie spodziewałem się karpia. Kolejny karp. Tamtego pokazałem nad kamerą, wiem. Trochę popsułem, ale już go wypuściłem dawno, także jest kolejny karp. Chyba podwyżę, żeby było widać na pewno. Ważymy. Sobie zegarek zapnę. I ważymy karpika. Uwaga. Ta waga to dobry zakup. O, tutaj. Muszę odjąć, bo siatka waży pół kilo, także no. Trzeba odjąć te pół kilo. Ok. I ma. Ty też ma 1,5 kilo.
Tak?
No. Ej, wydaje się większy. Żebym telefon wyrzucił.
Aż telefon pokaże, go do wody rzucasz lepiej.
No tak. O, taki karpik. Mam nadzieję, że teraz widzicie. Wejdź, dziadek, i zobacz, czy to widzę.
Co?
Widać. Zobacz, czy to widać w kamerze. Taki karpik. 1,5 kilo.
Nie widać. Niżej. O, teraz.
1,5 kilo karp, tak jak mówiłem. Weź kamerę do ręki. Patrzcie, leci do wody. Patrzcie. Wszystko udokumentowane.
No.
I ostatni karp dzisiaj. Może być nawet największy. Ważymy już go. Mam już pół kilo muszę odjąć, bo siatka waży pół kilo. Także ważymy karpika. On jest najlżejszy chyba. Bo może źle łapie. Może źle łapie. O. Teraz. 1,8. No, 1,5 kilo też.
Wszystkie po 1,5 kilograma.
No. Też 1,5 kilo ludzie. Jak coś. Patrzcie, widać. O. Taki karpik.
No, pięknie widać teraz.
1,5 kilo ma. Ale bił się najmocniej w sumie. To ale zabawy było. Dobra, leci od razu do wody. W sumie w podbieraku go wypuszczę, żeby go nie męczyć już.
Poczekaj.
To szkoda ryby.
A wiesz, ta przyczepka, co ciągnie auto, wiesz, kto tam jeździ?
I to ostatnia ryba na dziś. Ja byłem Filip, Eleczko i pół!
Siemandero.